Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Ustanowienie dwunastu dokonuje się w jakimś konkretnym momencie i miejscu. Zarówno jeśli chodzi o historię zbawienia, jak i o ich własne doświadczenie życiowe, ale też o etap drogi z Jezusem. W dodatku wezwani przez Jezusa mężczyźni są zupełnie różni, a jednak każdy bardzo indywidualnie zostaje zawołany po imieniu właśnie. Ewangelista Marek wymienia imiona dwunastu. My również świetnie pamiętamy o tym najbliższym gronie Jezusa. Może warto nie tylko przyjąć do wiadomości, jak nazywali się członkowie grona dwunastu, ale za imionami widzieć osoby, historię, drogę. W końcu my także jesteśmy znani i wołani przez Jezusa po imieniu i zaproszeni, by iść za Nim i z Nim.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.